Dzień dobry wieczór Państwu, witam serdecznie. Bolesny Czesiu z tej strony, proszę Państwa. Dzisiaj jedziemy po belarkę, tak jak obiecałem, będziemy belować. Już w poprzednim filmiku tam wam pokazałem, że ją mam, ale troszkę, że tak powiem, back in time zrobimy. Cofniemy się w czasie, żeby pokazać wam, jak ją kupiłem. Jedziemy do sklepu moim pick-upem. Elegancko, tutaj sobie popylamy, tu trzeba będzie chyba w lewo skręcić. Za daleko pojechałem, trzeba wrócić się. Ale zwiedźmy okolice najpierw, zobaczmy, co tu jest ciekawego. O, tutaj Mieciu poszedł. Musimy zawrócić. I tu jedzie jeszcze jeden kawalarz. Tu z prawej strony jeszcze jakiś czerwony. Oj, ptaki, uciekajcie, uciekajcie, bo was przejadę. No dobra. Teraz trzeba będzie w prawo. Mamy tutaj znak. O, jest dobrze. Do sklepu, w prawo. Fajna okolica, nie? Tutaj. Tu gdzie mieszkam, fajnie tu jest. Miejscowość się nazywa Lipinki Łużyckie. Tam, gdzie ta styrta się paliła, wiecie. Chimel Jadwiga, te sprawy. Nie no, żartuję. Nie Lipinki Łużyckie. <laughs> Osada się nazywa. Dobra, zaparkujmy sobie tutaj. A już stoi. Stoi, meine Maschinen, ja. Dobra, skrócimy to parkowanie. No i proszę bardzo. Tak to wygląda. Nic dodać i ująć, no. Belareczka jak złoto. Vermeer ZR5 200. Dobrze. Jedziemy z powrotem. Wsiadamy do środka i jedziemy, zapalamy. Jak to chodzi? No idzie, idzie, dobrze idzie. Chodzi jak w zegareczku. Ekstra. Dobra, jedziemy. Cześć, Józek!
Cześć, Czesiu!
Pszczelarz. Dobry chłop. 37, 40 na godzinę, 50 zaraz będzie. 48, nice. Z górki. No ładnie, ładnie. O, tutaj widok wam pokażę. Z tyłu jak wygląda. No porządne, nie? Porządna sprawa. Nie mała maszyna.
Już kompletna, nie? Maszyna, nie potrzeba traktora, tylko jest wszystko, nie? Razem. Elegancko, dobrze. Trzeba uważać, bo dość szerokie jest. Aż się zatrzymał ten z lewej. Bo się bał, że w niego uderzy, ale nie, spokojnie. Spokojnie, twoja rozczochrana, kolego. Dobra. Już jesteśmy przy moim gospodarstwie. Sobie tutaj, a wiecie co, od razu pojadę na pole. Co ja będę tam wykręcał, tu mam fajny wjazd sobie zrobiłem taki, bo tu często wjeżdżam, to już trawę objechałem, że tak powiem. Nie ma trawy, tylko jest ziemia. No ale zobaczymy teraz, jak to chodzi. No. Włączam. No, proszę bardzo, jak ładnie zbiera. Nic nie zostaje, jaka dokładna. Proszę bardzo. Jeszcze się uczę kierować tym, bo to trochę inny mały skrętu, nie? Te koła przednie to bardzo skrętne są. Bardzo skrętne są. Zobaczymy pierwsza bela jak wyjdzie. Super, super. Ani się nie zająknę, pan. O, tu można troszkę sobie dać zadaskiem, tak. No już powoli się zapełnia. O, już zaraz będzie. Zaraz będzie wypuszczać. No, jest 100%. No, otwieramy kupę. Wychodzi bela, no pięknie, elegancko powiązane. Super. Zamkniemy tył.
No a teraz słuchajcie, już troszeczkę przyspieszyliśmy tą robotę, już jestem w innym pojeździe. No to to jest, tak jest, to jest miniładowarka, proszę Państwa. I jedziemy ze sklepu właśnie, żeby te bele przerzucić, że tak powiem. Proszę bardzo. Wjeżdżamy sobie tutaj na moje pole. Już w oddali widać majaczą sylwetki żółtych bel, porobionych ładnie. Zwróćcie uwagę, że tutaj już jest połowa pola zorana. Trochę tę robotę tam wymieszałem, może nie powinienem tak robić, ale no. Akurat miałem takie natchnienie, że se poram trochę, no. No to se porałem, a teraz biorę te bele i będę je przerzucał po prostu przez płot tam do mnie, do gospodarstwa. No i tam będę układał potem w tej kamerze mojej, co tam mam, nie? Dobra, przerzucamy. Hopa. Sprytna taka fajna, nie? Taka zwinna ta ładowareczka, Kubota. Fajny taki kolorek, taki czerwonawy, elegancki, taki widoczny. Fajnie to idzie. Zobaczcie, dostałem kapelusz od tych farmerów, co z nimi robiłem, nie? Tam w Ameryce, nie? Dostałem fajny strój, tam kapelusz, kurteczkę dostałem, patrzcie. Teraz ubrałem, żeby wyglądać po prostu jak amerykański rolnik, jak farmer. No. No dobrze. Zbieramy następną belę. Podjedziemy do niej fajnie, tak boczkiem, boczkiem. Widełki mamy takie fajne trzy, nabijamy. Podnosimy, hopa, i zabieramy znowu. Za płot będziemy rzucać. Krówki dojrzane. Krówki dojrzane, dobrze się mają, fajnie, fajnie. Będę dokupował krówki, słuchajcie. Będzie więcej krówek. Więcej mleka będą dawać.
No puszczaj no, co to jest? Się trzyma jak psu pod ogonem. <laughs> Przepraszam, może głupi żart, no ale czasami mam takie głupie żarty. No dobrze, ja trochę przyspieszę, żeby Państwa nie zanudzać. Pozbieramy te bele. No już się trochę ściemniać zaczyna, bo to już jest godzina, która 19, a to sierpień. U mnie na gospodarstwie to już trochę się ściemnia. Zapalę sobie światełko. No już mamy trochę tych bel zrobionych. Tam chyba nie ma żadnej, jeszcze została jedna. Ale popyla, ale popyla, maleństwo, jakie maleństwo fajne. Kubota. No, nadziewaj się, dziadu. <laughs> Dobrze, ja lubię taką pracę, słuchajcie, to jest bardzo prężająca robota. No i fajnie, i bela zrobiona, i wracamy na gospo. A teraz, słuchajcie, jest rzeźbienie z ustawianiem tego. Już trzy ustawiłem i teraz czwartą, no mi się tutaj przewróciła trochę, będę ją chciał podnieść. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. O, widzisz, a widzisz. To trzeba jak chirurg pracować. No, jak chirurg skalpelem, dokładnie, delikatnie i precyzyjnie. Szanowni Państwo, precyzyjnie. No dobrze, podnieśmy teraz tą czwartą belę i stawmy ją ładnie. Ja to wiecie, tak lubię, żeby tak było co do milimetra, no prawie, może nie co do milimetra, ale co do 10 centymetrów, załóżmy, no tak, żeby tak było. No i rzeźbię, rzeźbię sobie tutaj, dobra. No widzicie, no i teraz się nie uda, bo to trzeba inaczej zrobić. To mi się tu podnosi, to mi się nie podnosi, to mi się opuszcza. I teraz, o, teraz dwie mi wzięło. No ale jakoś trzeba sobie poradzić będzie.
Musimy, słuchajcie, to nadziać na inne widły. Na prawe widły to nadziejemy. Jak to nadziejemy na prawe widły, to wtedy będzie ok. Słuchajcie, tak wam w międzyczasie powiem, że generalnie to ja zamierzam rozbudować swoje gospodarstwo, bo pani Krysia mi powiedziała, że będzie się wyprowadzać i czy ja nie bym nie chciał kupić od niej tego pola jej, tego terenu. Ja mówię, no przemyślę sprawę, zobaczymy, niewykluczone, bo chciałbym trochę się rozbudować, rzeczywiście nie jest duże to, ale na razie mi wystarczało, natomiast no, w przyszłości chciałbym troszkę to rozbudować. Proszę Państwa, także dziękuję serdecznie za obejrzenie tego odcineczka, szanowni Państwo. Dużo zdrówka życzę, wszystkiego najlepszego i do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam serdecznie, Bolesny Czesiu. Co myśleliście, że się przewali? <laughs> Nie ma. Ułożone.